Witam w kolejnym filmie. Dziś film z kategorii poradniki poświęcony Bitcoinowi, a konkretnie aspektom prawnym. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania.
Zacznę od wyjaśnienia dla tych, którzy słyszeli, ale nie wiedzą dokładnie, oraz dla tych, którzy wiedzą, ale chcą usystematyzować swoją wiedzę, czym właściwie są bitcoiny. Jest to kryptowaluta, czyli wirtualna waluta wprowadzona w 2009 roku, więc stosunkowo bardzo młoda, przez osobę, grupę osób posługujących się pseudonimem. Do dziś dokładnie nie wiadomo, jaka jest, nie jest znana tożsamość twórcy bitcoina, ta prawdziwa tożsamość. Charakteryzuje bitcoiny to, że dostępne są wszędzie tam, gdzie mamy dostęp do sieci internetowych. Jest to cyfrowa waluta przetrzymywana elektronicznie. Z informacji podstawowych, jakie warto wiedzieć, to to, że każdy bitcoin dzieli się na 100 milionów mniejszych jednostek. Nie jest to więc tradycyjna, klasyczna waluta. Przede wszystkim nie jest drukowana, nie ma postaci fizycznej jak dolar czy euro. Jednak przez te wszystkie lata rozwinęła się na tyle, że coraz to kolejne sklepy internetowe, instytucje, firmy akceptują płatność przez klientów bitcoinem. Z punktu widzenia prawnego, mam na myśli prawo bankowe, bitcoin nie jest również poddany jakimkolwiek regulacjom żadnego banku, jak pozostałe waluty. Oczywiście niektóre kraje próbują wprowadzić regulacje, które będą miały zastosowanie do bitcoina, jednak zakupując bitcoina na specjalnych portalach, serwisach, możemy spodziewać się weryfikacji naszej osoby tylko w tym zakresie. Jeżeli ten proces uruchomimy, dalej możemy już swobodnie dokonywać zakupu i sprzedaży, czyli obrotu bitcoinem. Oczywiście kwestie tego weryfikowania tożsamości są uzależnione od właścicieli portalu. Są to kwestie indywidualne.
Kwestie podatkowo-prawne, od nich chciałabym zacząć. Jeśli chodzi o kwestie podatkowe prawne, zwrócę uwagę na orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej ze sprawy 264/14. Rozstrzygnięcie powstało na skutek pytania wniesionego przez Szwecję. W tym orzeczeniu Trybunał uznał bitcoin za środek płatniczy zwolniony z opodatkowania podatkiem od towarów i usług, czyli VAT.
Jeśli chodzi o polskie podwórko, mamy również coś takiego jak podatek dochodowy. W tym zakresie Sąd Administracyjny w Warszawie uznał bitcoina za prawo majątkowe, które stanowi przychód i od niego należy odprowadzić podatek od dochodu, czyli tak zwany PIT, zgodnie z obowiązującą stawką. Jeżeli chodzi o legalność bitcoina, powiem o tym krótko, ponieważ temat jest bardzo rozległy i ten filmik z pewnością byłby dłuższy, a w zasadzie musiałby być zdominowany tą tematyką. Zasadniczo w około 100 państwach bitcoin jest legalny. Przez legalność mam na myśli również to, że nie ma żadnych ograniczeń i regulacji prawnych zakazujących obrotu bitcoinem. Takim krajem jest m.in. Polska. Jeśli chodzi o zakazy, w Bangladeszu obowiązuje zakaz obrotu, jest to również zagrożone odpowiedzialnością karną. Są też kraje, które dopiero przekonują się do bitcoina, wprowadzają jakieś ograniczenia, regulacje. Mam na myśli Egipt. Jest też taki kraj jak Chiny, w których to oczywiście obrót jest dopuszczony, choć bardzo często pojawiają się, zwłaszcza w mediach, jakieś spekulacje, kontrowersje co do tego, że banki tamtejsze zakazują bądź nie uwzględniają takich transakcji. One są co jakiś czas demontowane, więc jakby tam jest troszeczkę dynamicznie w tym zakresie. Zasadniczo jednak w około 100 krajach, tak jak wspomniałam, obrót bitcoinem jest jak najbardziej legalny i dopuszczalny.
Bitcoin a prawo polskie. Analiza przepisów prawa krajowego wskazuje przede wszystkim, że bitcoin nie jest prawnie określonym i powszechnie akceptowanym środkiem płatniczym, gdyż nie można go zakwalifikować ani do kategorii krajowych środków płatniczych, ani zagranicznych środków płatniczych w rozumieniu przepisów ustaw regulujących tą kwestię. Dodatkowo bitcoin nie jest towarem giełdowym ani instrumentem finansowym w rozumieniu innych ustaw. Według polskiego prawa podatkowego, mam tu na myśli ze względu na podatek dochodowy, uznawany jest jako wartość majątkowa, z kolei ze względu na orzecznictwo Trybunału Sprawiedliwości i pismo, które wydało Ministerstwo Sprawiedliwości, definiuje się je bardziej jako środek płatniczy. Zaznaczyć trzeba, że w prawie polskim nie obowiązują jakiekolwiek ograniczenia, zakazy dotyczące stosowania bitcoina. Jest więc legalny, natomiast nie oznacza to, że nie dotyczą go jakiekolwiek inne regulacje w Polsce. Zaznaczyć trzeba, że podmioty, które zajmują się działalnością polegającą na obrocie bitcoinem, prowadzące tak zwane
Giełdy kryptowalutowe zostały zobowiązane do przestrzegania przepisów o praniu brudnych pieniędzy i zapobieganiu terroryzmowi, bowiem w świetle polskiego prawa stanowią instytucję obowiązaną. Nie będę tutaj wyjaśniała tego tematu, temat rozległy na inny czas. Odsyłam do innego filmiku na kanale, który poświęcony jest tej ustawie. Wyjaśnię nieco więcej. Odnosząc się do prowadzenia działalności polegającej na obrocie kryptowalutami, bitcoinem, zgodnie z polską klasyfikacją działalności klasyfikujemy je jako pozostałe pośrednictwo pieniężne, gdzie indziej niesklasyfikowane oraz pozostałe pośrednictwo pieniężne. Wspomnę jeszcze o przepisach o grach hazardowych. Zgodnie z prawem bankowym obowiązującym w Polsce nie stosujemy tych przepisów do tak zwanych terminowych operacji finansowych. Jeżeli chodzi o to pojęcie, jego definicję znajdziemy w prawie upadłościowym, ale jest to definicja otwarta i zgodnie z pismem Ministerstwa Finansów bitcoin i transakcje z nim związane można do niej zaliczyć. Oczywiście kwestią sporną pozostaje również kwestia obrotu bitcoinem w grach hazardowych i odpowiedzialności karnej z tego tytułu i zastosowania tej ustawy. Jest to przedmiotem postępowań sądowych i sytuacje są rozstrzygane indywidualnie. Nie będę się tutaj na ten temat wypowiadać, natomiast zaznaczę tylko, że jest to przedmiotem sporów sądowych, które toczą się obecnie w Polsce. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że film będzie pomocny dla zainteresowanych tą tematyką i zapraszam na kolejne z cyklu poradniki.
To już wszystko na dziś. Zapraszam na kolejne filmy z tego cyklu, również na bloga, gdzie pojawiają się na bieżąco publikacje również w innych tematach prawnych. I informuję, że wkrótce pojawi się informacja na temat opracowania dotyczącego specyfikacji, który z pewnością ułatwi przyswajanie sobie nowych przepisów. Zapraszam.